Cześć, dzień dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva, no i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Manchester United. Yy, zatrzymaliśmy się przed meczem z Norwich po występie z West Hamem. Yy, Arsenal niestety wygrał, yy, Liverpool ma punkt więcej, ale mają oboje mecz przewagi. Gramy z Norwich u siebie, więc myślę, że jakieś rotacje się znajdą. Dostaliśmy nagrodę menedżera miesiąca. A co do składu, no to myślę, że wejdziemy tu pełną rotacją. Za Palaciosa, Joro, Mosquera, Resztesz, Shaw, cyk. Tak sobie wyjdziemy na Norwich, gramy u siebie i zobaczmy wynik. cztery jeden. Shaw, Amad, Mainoo, Amad. Liverpool remisuje, co nam daje drugą pozycję. I chyba przegrali albo zremisowali, nie wiem. Chyba przegrali, ponieważ dwa punkty różnicy i cztery mecze do końca. Zobaczymy. Dosyć bardzo, dosyć, dosyć bardzo, bardzo ciekawe się dzieje już tutaj pod koniec Premier League. A to już tylko, tylko, to już aż drugi sezon. Aż tylko, zależy jak kto na to patrzy. Alarm Mikolenko, Sik kupiony, Hon, Honorat? Honorat chyba tak to by się przy, ten wymawiało.
Welcome, everyone. Thanks very much. Let's start taking some questions, please.
Ja tutaj klikam w sumie jedną opcję, bo najwidoczniej no daje chyba najwięcej zadowolenia, przynajmniej w większości przypadków.
Time's up, guys. Thanks for
Gramy z Brentfordem. Kogo chciałbym tutaj wpuścić? Amad bardzo dobrze grał, ale Garnacho jest tutaj lekko zdenerwowany. Czy Amad może grać? Może grać tu. Dajmy go na lewą stronę. Zobaczymy, zobaczymy, czy sobie poradzi, albo wejdzie tutaj po prostu. I, i za Bruno, żeby sobie odpoczął, wejdzie Chaibi. Tak rozegramy spotkanie z Brentford. Wygrywamy dwa jeden. Mainoo i Garnacho. Garnacho w osiemdziesiątej piątej nam ratuje wynik. Amad sobie już tutaj nie dał aż tak dobrze rady.
Jeśli dobrze rozumiem, Arsenal znowu wygrał. Tak. I, ale mają mecz przewagi. I wygrali, więc oznacza to, że jeśli to wygramy, to mamy mecz, znaczy mecz, punkt więcej niż, yy, niż, niż, niż Arsenal. Podmęczony trochę Crystal Palace, co mnie dziwi. Yy, Chabi chciałby zagrać. No nie wiem, czy tutaj yy, chciałbym zgarnąć te punkty. Dobra, wejdzie za main, za Kobiego. Yy, I resztę sobie jeszcze wejdzie za ko, yy, Kobla. <laughs> Kobla. Za Kobela, nie wiem. Joro wejdzie za Tomoriego. Tak rozegrałem to spotkanie, które wygrywamy. Mosquera daje nam trzy punkty. Bruno Fernandes i Mosquera. Mamy finał F A Cup. A w Premier League pierwsze miejsce i punkt więcej niż Arsenal. E, więc myślę, że e, ten finał będziemy musieli obejrzeć, bo teraz nie wiem, czy go zagrać, czy obejrzeć. Myślę, że rozegramy po prostu finał Champions League. E, jak będziemy mieli taki bardzo, bardzo dobry sezon. A teraz będziemy mogli po prostu przesymulować, lecz oglądając.
Okay, welcome everyone. We'll be starting to take questions now.
Jakiś tutaj ścinka, trzeba kursorem poprawić i działa. I znowu się to stało. Super FIFA.
Okay, guys, we'll be wrapping.
Mamy ten finał. Yy, rozegramy chyba go tak, takim składem. Joros podmęczony. Yy, tactical view, więc oglądajmy.
It's the final we've all been waiting for. Two of the best going head to head.
No i już zaczęliśmy.
F A
C.
Ale Kobel broni. Niestety odbitka Kulusevski strzela w jedenastej minucie. Po ładnie wypracowanej akcji Kobel niestety wypluł to, a Kulusevski wiedział, co zrobić. Rashforda. Brobbey, ale tutaj Upamecano świetne, yy, świetny odbiór. Tutaj atakują. Brobbey jest dwa do zera. Się przy piłce teraz po odbiorze. Szeszko dostaje piłkę. Szeszko! I Vicario broni jego strzał. Benjamin Szeszko tutaj nie pokazał się świetnym instynktem. To znowu to samo, niestety obok bramki. Teraz szybko poprawiając kamerę. Okej. Schodzimy na przerwę. Tomori bardzo zmęczony. Więc wejdzie Mosquera. Yy, pff, no Szeszko jakoś no nie idzie. Mm. Dajmy Hojlunda, wymienimy cały atak. Zobaczmy, czy oni coś zmienią. Yy, dałem na atakujące z nadzieją, że no coś tutaj zrobimy. Moleiro świetnie się pokazuje. Ze strzałem, ale Vicario broni. Kulusevski. Ze strzałem Kobel z świetną obroną. Moleiro, Hojlund. Moleiro. I jest bramka w dziewięćdziesiątej minucie. Moleiro daje nam nadzieję. W sumie to już na nic.
Well, we can take another look now. It's great interplay between the two of them to start the move.
Hej, hej.
And as soon as he's through one v one with the goalkeeper, he just goes for power and smashes it in the net.
Ale bynajmniej wiemy, że możemy wykorzystać jakąś akcję w końcu.
Quality finish.
Minuta nic nie dała. Totenham! Totenham. Proszę Państwa, Totenham. Z Harrym Maguire'em, Rashfordem. E, wy, zwyciężają F A Cup.
Przegrywamy w jakim stylu? W takim no, bardzo, bardzo nieprzyjemnym. Ale możemy się zrewanżować na e, Tottenhamie, wygrywając Premier League, więc tylko musimy się postarać na ich stadionie. Ale to już w kolejnym odcinku, więc dziękuję wam. Do widzenia, do zobaczenia. No i widzimy się w następnym. Cześć!